Mam na imię Natalia. Jestem matką dziecka. Dziecko ma pięć lat. Naprawdę wszystko takie tu przytulne, taka atmosfera, bardzo miły ludzie. Te pani, którzy tu, no wszystkie, wszystkie naprawdę, którzy, którzy tam na kuchni, nauczyciele, wychowawcy psychologii, wszyscy, wszystkie, kto tutaj były, to naprawdę najpiękniej, taki najmiły, no, naj, no super, naprawdę. Jestem poruszona i zaskoczona od takiej, takiej <laughs> jak to, ciepłej atmosfery, ciepło i miło, naprawdę jest tu zrelaksowana. Jestem e, najedzona, <laughs> bardzo smaczno tu było wszystko smaczne. E, Dziecko zadowolone, że mogę pobawić się, mogę zobaczyć innych dzieci, porozmawiać i dużo tych warsztatów, malowanie, różne gry. No, dziecko po prostu skacze cały czas. I jeszcze co mnie było takie ważne, usłychać tych mam z Ukrainy i, i historii, jak historii, malutkie historie ich życia. Mieliśmy taki czas psycho-, z psychologiem, czas rozmów, tak? I to było, w moim sercu to poruszyło taką wdzięczność, bo ja, ja byłam wdzięczna za, za, za przyjęcie, była wdzięczna Polakom i Polsce w ogóle, ale dla mnie to było taki czas, kiedy ja mogła to jeszcze bardziej odczuć i dziękować w sercu dla Polski o tym, że naprawdę mieli my takie, jak to, kiedy uciekali z chorymi dziećmi, to mieli naprawdę takie przyjęcie i no to, to takich, tak słowami ja tam nie powiem teraz, bo to naprawdę takie odczucia wdzięczności. No jestem naprawdę bardzo zadowolona, że jestem tu, że ym, miała ten czas i, i dziękuję bardzo.